Tej strony Kaluch, witam was serdecznie w osiemdziesiątym piątym odcinku G T A pięć Prawdziwe Życie. Moi drodzy, mam dla was bardzo ważną informację, zanim zaczniemy. Najpierw, moi drodzy, szczere informacje od Kalucha dla was. Miał się sezon skończyć w setnym odcinku, niestety skończy się w dziewięćdziesiątym. Dlaczego? Dlatego, widzowie, że troszeczkę fabuła, którą sobie zaplanowałem, wyprzedza moje przewidywania i myślałem, że to wszystko się troszeczkę przedłuży, natomiast nie ma sensu tego przedłużać. Zrobimy wam naprawdę widowiskowy finał, licząc od następnego już odcinka, żeby rozwiązały się wszystkie wątki, jakie was nurtują, ale też, widzowie, jest to spowodowane tym, przyspieszenie zakończenia sezonu, że jestem ja, szczerze mówiąc, troszeczkę wypalony i zmęczony. Nie chcę doprowadzić do tego, że po prostu całkowicie, widzowie, już się tak wypalę, że po prostu nie będę chciał patrzeć na G T A, więc mam nadzieję, że zrozumiecie tę decyzję. Nie wiem, co dalej, bo gdzieś w mojej głowie przed G T A sześć fajnie by było zrobić Prawdziwe Życie sezon szósty jako nowy sezon, ale muszę wam powiedzieć szczerze, na razie nie mam totalnie konceptu na to, jak miałby wyglądać ten sezon.